Firma Kingspan Water and Energy już od ponad sześćdziesięciu lat projektuje i wytwarza nowatorskie rozwiązania umożliwiające efektywne zarządzanie ściekami. Oferujemy kompletne i nowoczesne rozwiązania wodno-ściekowe przeznaczone dla budynków mieszkalnych, ośrodków wiejskich, osiedli oraz zastosowań komercyjnych. Zapewniamy pomoc w dokonaniu właściwego wyboru systemu oczyszczania ścieków dla każdej inwestycji. Gwarantujemy w pełni zintegrowany, nieskomplikowany pakiet rozwiązań, który zostanie dostosowany zgodnie z indywidualnymi potrzebami danego projektu. Pod względem rozwiązań wodno-ściekowych największą popularnością w Polsce cieszy się technologia złóż fluidalnych. Zastosowana ona została w oczyszczalni Bioficient z podwójnym bioreaktorem biologicznym. Bioficient zbudowany jest z monolitycznego zbiornika z polietylenu. Mieszczą się w nim zarówno osadnik wstępny, dwie strefy biologiczne, jak i osadnik wtórny. Oczyszczalnia wykonana została w technologii formowania rotacyjnego i umożliwia zagłębienie rury dopływowej bez użycia pompowni aż do stu pięćdziesięciu centymetrów. Oczyszczone ścieki można odprowadzać zarówno do cieków wodnych, jak i do gruntów poprzez studnie chłonne czy tradycyjny drenaż rozsączający. Uwagę zwraca estetyczny właz zamykany na dwa zamki, stanowiący bardzo dobre zabezpieczenie, na przykład przed dziećmi. W oczyszczalni ścieków Bioficient dmuchawa może być zintegrowana pod pokrywą lub umieszczona w zewnętrznej szafce w zależności od ukształtowania terenu. Przy dobrych warunkach gruntowo-wodnych zbiorniki nie wymagają obsypywania betonem, co znacząco obniża koszty instalacji. Biologiczna oczyszczalnia ścieków Biotek działa w technologii zraszanych złóż biologicznych. Jej pierwszy model pojawił się w ofercie kilkadziesiąt lat temu. Od tego czasu sukcesywnie zwiększa grono swoich zwolenników i zadowolonych klientów. Monolityczny zbiornik posiada zintegrowany osadnik wstępny i wtórny, a wykonany został z G R P, czyli żywicy poliestrowej wzmocnionej włóknem szklanym. Cechą charakterystyczną zraszanych złóż biologicznych jest brak elementów mechanicznych i elektrycznych wewnątrz zbiornika, co pozytywnie wpływa na bezawaryjność oraz minimalizuje koszty eksploatacji w okresie długoterminowym. Ważnym aspektem w użytkowaniu jest brak konieczności dodawania biopreparatów, a także usuwanie osadów tylko raz do roku.
Technologia Biotech idealnie sprawdzi się zarówno w indywidualnych gospodarstwach domowych, jak i w budynkach wielorodzinnych. Biologiczna oczyszczalnia ścieków Biodisk to najbardziej rozpoznawalny produkt na rynku ze względu na zastosowaną w nim unikatową technologię obrotowych złóż biologicznych. Od rozpoczęcia produkcji oczyszczalni Biodisk w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku do dzisiaj zainstalowanych zostało ponad sto tysięcy urządzeń. Ten bardzo mocny zbiornik o dużej objętości mieści w sobie strefę oczyszczania beztlenowego i tlenowego. Sercem urządzenia Biodisk jest napędzany przez pięćdziesięciowatowy motoreduktor wał z obrotowym złożem, na powierzchni którego rozwija się błona biologiczna. Oczyszczone ścieki można kierować grawitacyjnie lub ciśnieniowo do cieków wodnych bądź gruntu. Wysokosprawna technologia obrotowych złóż biologicznych nie wymaga mechanicznego wtłaczania powietrza do ścieków, dzięki czemu zminimalizowane jest ryzyko wydostania się nieprzyjemnych zapachów poza zbiornik. Co istotne, wolnoobrotowy motoreduktor jest praktycznie niesłyszalny dla użytkownika, a zgodnie z testami głośność porównywalna jest z pracą nowoczesnej lodówki. W oczyszczalni Biodisk zastosowano system dawkowania ścieków gwarantujący odporność na chwilowe zwiększone zrzuty. Dodatkową zaletą jest niespotykana elastyczność pracy, a pełna skuteczność uzyskiwana jest już przy dopływach od dziesięciu do trzydziestu procent. Nasz zespół wsparcia technicznego zapewnia pomoc na każdym etapie inwestycji. Chętnie pomożemy zarówno na etapie projektowania, jak i udzielimy wskazówek dotyczących montażu. Zachęcamy do kontaktu z naszymi przedstawicielami i szczegółowego zapoznania się z ofertą.